Hej, witam wszystkich na moim kanale i zapraszam Was do oglądania drugiej części vloga, ponieważ miałam na tyle dużo materiału, że po prostu podzieliłam vloga na dwie części, także mam nadzieję, że Wam się spodoba ciąg dalszy. Ten blask na powiece, jak wygląda ten, ta folia. Pięknie się mieni. No i słuchajcie, taka sytuacja, że bluzę zamieniłam na większą, z 12 na 14, a spodnie zamieniłam z 12 na 10, bo tamte wisiały strasznie. Jak już trochę schudnę, to mi z tyłka spadły. Także tak to teraz wygląda i odzywam się do Was za chwileczkę. No i jeszcze raz byłam w TK Maxie i słuchajcie, dokupiłam sobie jeszcze te drugie spodnie Championa MK. Tak się prezentują. I tu mają takie kremowe paski. To są takie paski ecru w zasadzie z napisem Champion. Także tak to wygląda. Myślę, że całkiem spoko są te spodnie fajne. Moi drodzy, dzisiaj będzie haul zakupowy z siaty. Sobotni. Pojechaliśmy na zakupy i zaraz Wam tu wszystko pokażę, co i jak. Więc tak, pierw będzie z Lidla. Ta siatka cała jest z Lidla i lecimy po kolei, żeby nie przedłużać. Przepraszam za pralkę, no ale nie mogę jej spauzować, nie mam jak. Kwiaty. Takie. Dalej lecimy, moi drodzy, szybciutko. Już Wam pokazuję. Płatki kosmetyczne, cień. Patyczki do uszu. Sos ten taki butter chicken deluxe. On jest bardzo dobry do kurczaka. I jeszcze u góry on ma taką przyprawę. Następnie orzechy nerkowca. Ja sobie tu będę na blat układała to od razu. Mokry papier toaletowy o zapachu arbuzowym. To są te takie, wiecie, chusteczki. Zamiast papieru toaletowego to są takie mokre. Kolejny butter chicken. Dwa słoiczki wzięliśmy. Brokuły mrożone, dlatego że zawsze kupujemy warzywa mrożone i robimy je na parze. Fasolka szparagowa mrożona. Kolejne brokuły mrożone.
Teraz tak, tutaj mamy słodkie ziemniaki. Słodkie ziemniaki, 3 sztuki, takie bardzo, bardzo duże. Następnie, moi drodzy, Dulano żywiecka kiełbaska. Polska, to są polskie w Lidlu. Sopocka, bawarska, smoked, coś takiego. I taka bawarska. Teraz kolejne jogurty skyr waniliowy, naturalny, przepraszam za pralkę, malinkowy, raspberry i blueberry. I blueberry. Teraz tu mamy jeszcze pałki z kurczaka razy 2. 5 puszek tuńczyka steki, to w wodzie. Na jakiś tam lunch dla mnie, dla mojego Krzyśka. I ogórki. Jedne to są korniszony, a drugie coś takiego, pikle. I te są słodkie. Już Wam mówię, te są słodkie, a te korniszony są tak jakby bardziej kwaśne. Także to są zakupy z Lidla i zaraz polecimy z Tesco. A teraz, moi drodzy, polecimy szybciutko z Tesco. Już Wam będę wyciągała po kolei. Borówki, blueberry razy 2. Nie, razy 3, przepraszam. Borówki razy 3 po 125 gram. Coś takiego. Następnie taka duża paczka malin, 250 gram. Coś takiego. Pomidorki, to takie wiecie, koktajlowe. One są bardzo smaczne i słodkie, te takie nie bardzo okrągłe, tylko te takie bardziej podłużne, takie jajkowate. To te są przepyszne, polecam. Tu mam dwie paczki, 3, 4 paczki tych pomidorków. 4 paczuszki. Następnie banany, takie troszeczkę zielone, żeby jeszcze sobie dojrzały. 4 sztuki banany. Owsianka, Quaker, jabłko, borówka, apple blueberry, mleko bez laktozy razy 3. Ten lacto free to jest to takie najchudsze, 1,5%. Następnie płyn do płukania Fairy. On przepięknie pachnie, jest taki bardzo świeży, zwłaszcza do białych rzeczy go lubię. Dwa serki wiejskie z Piątnicy. Ser Maasdamer z mlekowity razy 2.
Ogórki kiszone, ponieważ w Tesco są na polskiej półce. Kuchnia polska, ogórki kiszone, bardzo smaczne są te ogóreczki. Jakieś paprochy. Maść Voltarol, to jest ta wersja Max. Szparagi. Też je robimy na parze zawsze do obiadu jakoś na weekend. Jedno masło Mlekowita. Krówki mi spadły. Ten wiejski Wam pokazywałam. Witamina E Teskowa i kapsułki do prania Surf. Coś takiego. Także to jest Tesco. Także tyle, moi drodzy. Hej wszystkim. Słuchajcie, dopiero siadłam. Jestem rana jak koń po westernie, brzydko powiedzieć. Przygotujcie sobie kawkę. Ja sobie właśnie zrobiłam w moim pięknym białym kubeczku. Kawkę z mlekiem i słuchajcie. Ogólnie dzisiejszy dzień jest no... Dobra, przejdźmy pierw do konkretów. Za chwilę Wam powiem co jak. Pokazywałam Wam na początku filmu, jak wróciłam z zakupów, że kupiłam sobie ten taki ala zielono, powiedzmy dres, tak, to jest ogólnie piżama, bo to jest na dziale z piżamami, ale to jest takiej no grubości jak bluzy, tak wiecie, w H&M-ie, w New Looku, tu ma taki puszek przyjemny pod spodem, więc ja to po prostu będę nosić sobie po domu. Jako taki dresik, a bluzę myślę nawet do jeansów będę nosić. Spodnie nie, na ulicę nie, ale po domu na pewno. Więc poszłam jeszcze raz, więc nogi to mnie tak bolą, że mi za przeproszeniem w tyłek wrastają. I spodnie zamieniłam z dwunastek, czyli z 40 na dziesiątki na rozmiar 38 europejski. Jak już mówiłam, te spodnie 12,99 kosztowały w New Looku. SLC jakieś. Club Sunday, coś tam. A bluzę, tą zieloną, taką pistacjową, zamieniłam sobie z dwunastki, czyli z 40 na 14. Słuchajcie, rozumiecie to? Spodnie na mniejsze, a bluzę na większą. Rozmiar niby europejski 42. No nie wydaje mi się. Też pokazałam Wam w przebitce, jak wyglądam. Znaczy, pokażę Wam, jak w tym wyglądam, tak? Więc to tyle. I będąc, bo zamienić ten dres, no bo mówię, pójdę dzisiaj, bo wiecie, specjalnie nie będzie mi się jutro chciało, bo to jest bez sensu.
No, za dużo chodzenia. To ja kupowałam te spodnie Czempiona, które Wam pokazywałam. Te właśnie z tym fajnym, dużym napisem. To wzięłam sobie jeszcze te. I też zobaczycie. One mają taki kremowy pasek po boku. Też 19,99 są świetne. Te spodnie Czempiona są świetne. Jak gdzieś dorwiecie w TK Maxie, to bierzcie, bo są genialnej jakości. To się pierze, nosi, pierze, nosi non-stop. Ja to prałam, aż moje, słuchajcie, mi się dziura aż porobiły w tych spodniach. Normalnie dziura. Ja je nosiłam chyba przez 2 lata, 5 dni w tygodniu. No i te moje pierwsze wyglądają tak, nie? Że mają tylko znaczek. Także teraz mam 3 pary na dłuższy czas. Ja sobie je, wiecie, do pracy noszę. Najczęściej noszę właśnie w pracy, więc mi po prostu wiadomo, to się wtedy niszczy. I co jeszcze do kosmetyków, bo nie pokazałam Wam oczywiście wszystkiego, no bo jakby, no i po co? Nałożyłam sobie, słuchajcie, tą folijkę na powiekę. Pokazałam Wam też na takim bardzo mocnym przybliżeniu, jak to wygląda. I jak to się, słuchajcie, świeci. Mój Ty Boże. To, słuchajcie, jaki to jest blask. Ja nie wiem, czy Wy cokolwiek w ogóle zobaczycie, ale zobaczycie na powiece na pewno tą przebitkę. To się tak pięknie błyszczy. To wystarczy dosłownie palcem albo pędzelkiem sobie wklepać tylko na środek powieki i jest magia. Na zwykły cień. To jest taka, wiecie, typowa folia. Taka folia, ten cień taki kameleon, co tak się bardzo błyszczy. Właśnie z TK Maxa. Jest przepiękny. Także też polecam. Co do tych kremów. Rozpakowałam ten krem, co Wam mówiłam. Skin Up Face Care Moisturizing Cream Hydrate 40 plus Anti-Wrinkle z kwasem hialuronowym, on jest day i night. No i to jest taki kremik z pompką i zobaczymy, jak on się będzie sprawdzał. 50 ml i ja go sobie dzisiaj na pewno na noc użyję i Wam powiem. Tam jest dużo w TK Maxie takich kremów, wiecie, takich firmy Krzak, że tak powiem, tak, których w ogóle nie znacie, nie wiecie, co to jest, ale takich perełek, w których nie dorwiecie w drogerii po prostu. Nie wiem, czy ten bronzer tu może z Artdeco bardziej zobaczycie, bo tu doświetliłam trochę, coś takiego. On ma dwa kolory, tu jest ciemniejszy, tu jest jaśniejszy. Jutro go użyję i sprawdzę, ale wydaje się być fajny. No i ten rozświetlacz z Art Deco. To jest taki zwykły po prostu szampański rozświetlacz. Taki, no ja bym tak to nazwała, że to jest dla mnie szampański. Bardziej chyba zimny niż ciepły, ale taki no szampański. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Highlighting Powder.
No i ten tint, wiecie co, on jest bardzo fioletowy. Ja myślałam, że on na ustach, no nie wiem, będzie dawał inny kolor, taką strasznie fioletową poświatę daje. Nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek będzie widać na ręku, ale on jest taki strasznie mocno, wiecie, taki perłowo-fioletowy w środku. Więc no nie wiem, kurczę, czy to się będzie nadawało, czy w ogóle tu coś, on jest taki biały, ale bardzo dużo fioletu w nim jest. Może na jakąś pomadkę? No zobaczę, to się będzie sprawdzało. Bo już jeden mam takie ze Sleeka podobne i byłam niezadowolona. Dobra, co do kosmetyków jeszcze. O Jezus, co dzisiaj kupiłam? Słuchajcie, jestem tak wyrąbana, że masakra. Dobra. Z firmy Maybelline to kupiłam w Bootsie i w Superdrugu. Rozświetlacz w Superdrugu chyba i to w Superdrugu. A w Bootsie bronzer i tusz. Maybelline Face Studio Prime Pore Minimizing Primer Baza Blurring. Baza pod makijaż i słuchajcie, ona jest taka, ja używam czasami, znaczy używam, będę używać, taka perłowa, pod puder, no bo miałam już kiedyś tą bazę i normalnie pod puder, na krem, krem pierw, potem ta baza i na to puder, zwykły sypki, też się spoko sprawdza, nie musi być podkład. Następnie bronzer z L'Oreala, Bronze to Paradise i Back to Bronze, 03 Back to Bronze, po prostu taki kolor. I to jest taki kolorek. On jest taki matowy, ale też jest bardzo fajny. Już go kiedyś, kiedyś miałam, tylko wydaje mi się, że nie był aż tak płaski jak teraz. Także taki bronzer z L'Oreala. Chyba 9,99 ten bronzer, a baza też coś koło 7-8 funtów. Następnie rozświetlacz wzięłam, słuchajcie, z Revlon, firma Revlon, Color Stay Endless Glow Liquid Highlighter. I były dwa. Ten był taki bardzo szampański i jeszcze był taki jeden bardzo różowy. Ja sobie wzięłam ten szampański. Brak mi jest, wiecie. I on jest taki złotawy. On jest taki złotawy, taki wiecie, szampańsko-złotawy, ale taki bardziej, on jest ciepły. W porównaniu do tego z Art Deco, to ten z Art Deco się wydaje taki zimny przy tym highlighter w kremie. No zobaczymy. Coś mnie tak, wiecie, podkusiło. Ostatnio oglądałam dużo filmików, gdzie dziewczyny pokazywały i on ma taki bardzo duży aplikator. Właśnie rozświetlacze w kremie. Więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. No i moją ukochaną maskarę firma L'Oreal Telescopic. Ja mam tą złotą. Jeszcze jest zgniło zielona. Ja już ją miałam.
Ona ma taką chudziutką, silikonową szczoteczkę. Nie wiem, czy coś w ogóle zobaczycie, chyba widzicie. Ale bardzo fajnie się sprawdza i wystarczy tylko raz zamoczyć jedno oko, drugie oko i pięknie są, przepięknie są rzęsy podkręcone, wydłużone, no i nawet pogrubione, także świetna jest ta maskara. No i tyle, moi drodzy. Także dużo mi to dzisiaj zajęło, bo słuchajcie, tak, mój narzeczony dzisiaj był w pracy. Ja poszłam na te zakupy swoje, tak, pokupowałam wszystko to, co Wam pokazałam, więc trochę mi też zeszło, bo zeszło ponad 3 godziny. Potem wrócił z pracy, pojechaliśmy na zakupy spożywcze z Lidla i z Tesco też Wam nagrałam. Zakupy spożywcze. No i co? No i ja poszłam jeszcze raz, wiecie, te ciuchy wymienić, więc znowu chodzenie, także nogi to po prostu w tyłek wrastają normalnie. Także tak. A co jeszcze Wam nie opowiadałam, co mi się przydarzyło? Słuchajcie, chciałam wyciągnąć, to było 2 dni temu, tak, 2 dni temu. Wiecie, jak są takie komody z Ikea? Na pewno wiecie, te trzy, my mamy tą dużą, jedną taką wielką, gdzie są 3 szuflady. No i chciałam coś wyjąć i szukałam tak, w jednej szufladzie nie było, w drugiej nie było, w trzeciej nie było i jakoś otworzyłam je po prostu 3 naraz i słuchajcie, pod wpływem ciężaru, ta komoda z tymi szufladami, te szuflady, ta, no wiecie, naładowane w tych szufladach, ja ją ledwo złapałam. Poleciała mi do przodu i centralnie na nogę. Masakra. Myślałam, że mam palec złamany, duży, u prawej nogi. Ale no na szczęście jest tylko stłuczony, bo to wiecie, nie cała komoda spadła, tylko po prostu ciężkość całej szuflady, ale we własnym domu. No to bardzo brawo ja, nie? Niech żyje zgrabność. No ale co tam? To zapomniałam wam powiedzieć. Aha, i jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, że polecałam wam ostatnio w ostatnim vlogu kawę z Lidla. Tą taką, wiecie, tą kawę sypaną, 100% arabika. Jest tylko jedna ta złota w Lidlu. I chciałam powiedzieć, że tą kawę właśnie sypaną odkryłam dzięki mojemu znajomemu Marcinowi i Izie, którym bardzo dziękuję za polecenie, bo jest kawa przepyszna. Zapomniałam o tym powiedzieć w ogóle, bo ja bym nawet nie wiedziała o tej kawy istnieniu. Także Marcin i Izunia, dziękuję Wam bardzo za polecenie, jesteście kochani. Czekam na dalsze perełki poleceniowo-jedzeniowe i do picia. Pozdrawiam Was serdecznie, bo wiem, że oglądacie. No i co? No i moi drodzy, myślę, że zakończę tego vloga już, bo już mam dość sporo materiału.
No i nie ma co przedłużać po prostu. Ja myślę, że sobie jeszcze coś dzisiaj obejrzymy. No i tyle. I myślę, że to będzie na tyle. Może, no bo wiecie, bez sensu na siłę już nagrywać, bo nic się tak naprawdę nie będzie działo, no bo już wszystko jest takie ogarnięte. No i nie będzie żadnych fajerwerek, tym bardziej, że pogoda jest okropna. To się tylko się najlepiej położyć, wiecie, i leniuchować, i nic nie robić, nie wychodzić z domu i oglądać YouTube'a. <laughs> Także tyle. Także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do pisania komentarzy. No i do zobaczenia w kolejnych vlogach i w kolejnych filmach. Ściskam Was, buziaki, pa. A moi drodzy, na sobotnią kolację zjem sobie dzisiaj puszkę tuńczyka, to są steki, to jest tuńczyk w wodzie, całą taką puszkę sobie zjem. 200 gram z wodą, 150 po odsączeniu, ale ja tej wody nie wylewam. Po prostu ją otwieram i jem sobie z puszki i do tego zjem sobie 4 takie krążki ryżowe. I to będzie moja kolacyjka sobotnia.